No dobra, ludziska, już pomału jestem na tej wybranej pozycji. Może sobie troszeczkę pozbieram strzały, może ewentualnie ich jeszcze trochę pokampimy. Ale nie dojdą. Chyba że się już br- ta brama otworzy. O właśnie, dobra. A, cholera, spadłem. Nie o to mi chodziło. No dobra, niech już będzie. Dobra, ewentualnie trochę ich pokampię. No come on, ty mnie kampisz. Aj, no dalej. Ładuj się. Dobra. I to by było na tyle tutaj z kampienia. Dalej, dalej, dalej. Do oporu podnosimy do, do oporu. O, ktoś padł. Też jeden z moich. Okej, chłopaki wbiły się na mury. Super. To mnie cieszy. To wam pomogę. A, trafiłem swojego. No i niedobrze, niedobrze. Dobra, strzały. Do oporu strzały, to jest podstawa. Ile tutaj jest tych strzał? Okej, full. Super. Hmm. Tam nikogo chyba nie ma, tam się chłopaki wbiły. Dobra, sam sobie pokampimy trochę. O, cholerny cel. Ten rozrzut tych strzał jest zajebisty. Jakby stali w większej kupie, też by się nic nie stało, nie? Miałem blisko emocjonująca walka. A, w sumie czemu nie? O, cześć kolego. Ci się tutaj ładnie wbili.
Chłopaki, dawać czadu. O, jak pięknie. Dają sobie radę. O, dobra. Luzik. No, pięknie. Atak zakończony po mistrzowsku. Dziewięciu zabitych może być. Takie straty akceptuję. A dochecki strzelec, pustynny rozbójnik. A, czemu nie? Zwerbujemy sobie wszystkich. Grabieżcy nie chcę. Tych pustynnych rozbójników ładuję do zamku. Tak, cieszę się, że żyjesz. No, garnizon. O, nie to. Garnizon. Dodaj. Tych strzelców dodamy tutaj i tych rozbójników też. Tych awansujemy. No i odjeżdżamy. Dobra, udajemy się do tego zamku. Mam nadzieję, że go nie przejmę tego czasu, kiedy nie dojadę. No, byłby ładny fail. W sumie fail jak fail. Skazałem zamek na straty. O, super. No, oblegają teraz ten zamek i tak na zmianę, i tak na zmianę. Super. Dobra, jest coś tutaj? Nie ma, dobra. No nic, dobra, ludziska. Ja jeszcze poprowadzę obronę tego zamku i zakończę dziś nagrywanie. Ja sobie to fajnie zrenderuję na szybko. Zobaczę, że tam były małe rozmiary, o to mi najbardziej chodzi. Chcę trochę potestować właśnie z rozmiarami. I to na razie na tyle. W sumie może jak będę grać przy okazji, to może zajmę sobie ten zamek. Jak on się nazywa? Ja ma jeden... Sraty, pierdaty, język połamany. Yy, więc tak. Yy, zajmę sobie ten zamek, chyba że będzie jakaś fajna... Będzie jakiś bardzo fajny atak. Dobra, kontynuuj i zaczekamy przez jakiś czas. Jest oblężenie, czy nie ma oblężenia zamku? Jest oblężenie. Odrzucimy ofertę na razie. Ja was tu wszystkich chyba skasuję. Zaczekaj przez jakiś czas. Niech to oblężenie sobie zniknie z tego zamku. Odejdź. Jeszcze pod oblężeniem. O, dobra, kto mnie tutaj nawiedza?
Ninja jacyś? Eee, Okej, mam na minusie cud cudownie. Małe zapasy. Dobra. Kupimy coś tutaj od tych chłopów. Okej. I trzeba było nawiedzić jedną wioskę. Trochę zdobyć łupów i żarełka. Podejmij wrogie działania, ogrob wioskę, zrównaj ją z ziemią. A jakby inaczej. No, come on, come on, come on. Szybciej, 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 szybciej. Oblega zamek. Dobra, już tam jedziemy, już tam jedziemy, już tam jedziemy. No, come on. Dobra, super. Więc tak, najpierw żarcie, bo żarcie to jest podstawa. Oliwki, okej. I niewyrobiony jedwab z oliwą. Ach, tam jeszcze był. Dobra. Da się ich złapać? Da się złapać, dobra. To jeszcze blisko te dwie walki i ja spadam to renderować. Okej. Wyrównany pojedynek. Uuu, mają od cholery konnicy. Tego nie lubię. Hmm, ładne cienie są w tej grze. To mi się podoba. Aj! Jaki wlot zrobiłem. Właśnie za to tej konnicy nie lubię. Aj. No, pięknie. Jeden wykończony. No i teraz będą cholery uciekać. W sumie nie mam sensu ich co gonić, bo i tak, i tak ich nie dogonię. Chyba że ci jak ładnie w rządku biegną. Dobra, dwóch uciekło. Trzech. No, come on. Aj. W sumie tamci może sobie dadzą radę. Mnie teraz interesuje tamta strona. No właśnie.
O, no nawet zrobili jednego. Okej, jeszcze jeden się trzyma przy życiu. Gdzie on jest? Jak się rzuca? O, pięknie. Skampiony. <laughs> Cudownie. Ej. No come on. No. Pięknie. Aha, miałem ci dać tarczę. No to zrobiłem. Która jest lepsza? Ciężar opór dziewięć, opór dwadzieścia dwa, ciężar trzy, wielkość siedemdziesiąt dziewięć. Szybkość to dobra. To wyrzucamy. Właśnie, teraz tak, post, nie postać, oddział. O, można nawet awans, super. Wyposażenie. Najpierw wyposażenie chcę twoje. Proszę. W twoich umiejętnościach. Siła. Wytrzymałość znowu. Lecimy wytrzymałość. No to się najbardziej przyda. Eee, nieważne, okej. W sumie, a my niedaleko do awansu? Postać. Jeszcze troszeczkę. Trochę tego jest. Dobra. Szybko ratować zamek. Ej, nic tutaj nie widzę, że ktoś tutaj oblegał. Tu ktoś oblega? Nie. Tu też nie. I tu też nie. Więcej zamków nie mam przecież. Dobra. Poczekamy sobie jakiś czas. No, zaczekaj przez jakiś czas, zobaczymy, co się stanie. Co to? Królestwo Rodoków dobiegł końca. No dobra. Mam nadzieję, że mnie atakować nie będą Rodokowie. Odjeżdżamy i super. Informacja znikła. Dobra, jeszcze jedną wioskę sobie splądruję z wami. O, cicho, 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 jest mięso armatnie. Tam też. O, trochę tego jest. Emir. Poda się lub gin. Jedziemy z koksem. To będą dwie ludziska walki. Może nagram coś na, powiedzmy, <laughs> wtorek od razu. W poniedziałkowy, znaczy w środę, poniedziałkowy dzień. Ładnie kosicie, ładnie, ładnie.
Gdzie są ci wrogowie nowi? Dobra, chłopaki, tnijcie ich, tnijcie. Bo mi się już szczerze nie chce. Dobra, niech uciekają. O, jeszcze jedna kolejka do wybicia. O, Emir padł. Super. No, jeszcze ten, ten kawalerzysta się uratował. No, dobra, pięknie. I zostało pięciu. No, już trzech. Dwóch, jeden. Zero. Świetnie. W sumie bardzo mnie ciekawi. No, bierzemy sobie wszystkich jeńców. Zawsze można ich opchnąć. Ciekawi mnie, gdzie wyjedziecie. Oblegać miasto? A, zamek oblegacie. Jedno oblężenie dobiegło końca i następne, i następne. O, tu jest oblężenie. Okej, podaj się gij. Mało was. Trochę. A, schowałem broń. Nie macie konnicę, cholera. Co jest z tą konnicą? Była piechota, by mi to szybciej poszło. Ja pod prąd, wszyscy z prądem, tak? Kogo my tu mamy? Wartownika zabiłem. No, super. No i ludziska, to będzie ostatnia walka na dzisiaj. Ja sobie tylko oblecę obronić obydwa zamki. I zacznę to renderować, bo chyba nic innego wam na dzisiaj nie pokażę, chyba że mm, troszeczkę się tutaj jeszcze pomęczę z oddziałami. Poza nagrywaniem. I będziemy szturmować kolejny zamek i miasto już. Bo chyba innego sposobu nie ma.
No dalej, dalej, dalej. Zostało jeszcze dwóch. Pięknie. No nie z bliska. Plan wydawniczy powinien być taki, jaki jest. Niezaburzony. O, mamy jeńca, super. E, powinien być niezaburzony do końca tygodnia. Jeśli coś by się zmieniło, to poinformuję was w luźnym graniu. I co jeszcze odnośnie ogólnych pierdół? Coś jeszcze? W sumie będę pracować nad tą nową serią. Słuchajcie, jeśli wpadnę na jakiś pomysł zrobienia jakiejś ławeczki lub czegoś własnego projektu, to ja to szybko sobie jakoś narysuję. AutoCADa raczej nie będę stosować, ale raczej wszystkie... Mm, wszystkie, wszystkie, wszystkie... No dobra, jeszcze jedna bitwa i pogadam sobie jeszcze chwilę. Wszystkie zasady rysunku tam będę stosować. Ja wam później zrobię jakiś tam szybki materiał na temat czytania rysunku. I co i jak tam, żebyście potem to jakoś rozgryźli. Ja będę jakieś tam błędy, to możecie mi to wytykać. Ja będę starać się poprawiać, bo <clears throat> mam wykształcenie średnie mechaniczne i wam chcę pokazać, co jak będzie wyglądać. Może się czegoś nauczyć nowego. Będzie taki z mojej strony poradnik. Ale najgorsze jest to, że trzeba będzie zacząć od podstaw. Będzie kilka materiałów nawet do przodu. No come on. A, chodź tutaj. Dobra. Padłeś? Powstań. No, super. No i co? I to by było na tyle właśnie z tego kombinowania następnej serii. Troszeczkę innej. Chcę zrobić taki właśnie łączony kanał z graniem i jakimś tam budowaniem. Ale to są tylko moje plany. Na razie tylko plany ludziska. Także nie bierzcie sobie tego do siebie, że obiecuję wam, że coś zrobię, ale po prostu będę się starać wprowadzić to w życie. Aha, odnośnie serii, którą wam mówiłem, że nagrywam Command and Conquer, nie wiem czy to mówiłem, ale ten projekt porzucę, bo cholernie trudno mi nagrywać moim aparatem. Będzie kamera, będą materiały nagrywane z moją gębą. No naprawdę pół godziny nagrywanie i patrzenie się, czy się nie wyłączył mm, mm, aparat, no to jest upierdliwe. Coś jeszcze do powiedzenia? Chyba raczej nie. Hmm.
Nowa seria, to jak powiedziałem, to powiedziałem, to powiedziałem. Porządki też oczywiście, to chyba wam powiedziałem, że zrobię to jutro dopiero po pracy. Coś jeszcze? Hmm. Aha, właśnie. Zostały mi trzy odcinki Alana Wake'a, to wam muszę powiedzieć, zapomniałem o tym napomknąć, że pomału już będę siadać do serii Medal of Honor singla. Naprawdę do singla nie mam nic do zarzucenia, do multika jeszcze coś tam, coś tam. Ale ogólnie no, multik też nie jest z najgorszych lotów, ale ogólnie kampania to podstawa tej gry. Yy, zagrajmy jakieś strategiczne, no nie wiem, te Tropico będę cały czas kombinować. Jak nie, to polecimy sobie Shoguna. Tak myślę. Okej, dobra. To Shoguna. Hmm, jeszcze nie nagrywam, muszę wam powiedzieć jako tako. Yy, Skyrima. Znaczy muszę zrenderować w sumie to dwa odcinki, ale trzy mi ich wyszły. Jeden jest, trzynasty odcinek jest łączony, bo na tym przestałem nagrywać. Eee, coś jeszcze? Chyba nie, wszystko powiedziałem. Tak więc ludziska, ja byłem Maras, to było Zagrajmy luźnie, takie, nie, takie no, troszeczkę nietypowe i poza limitem, no ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak więc komentujcie. Jak już mówiłem, ocena to jest wasza sprawa. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.